To chyba nie jest 2137. No, zawsze mogły trafić się dinozaury. Czy to Napoleon? Witam wszystkich w grze Holdfast Nations at War. Powracamy do tej produkcji, żeby sprawdzić, jak bardzo dalej nic nie potrafię. Ej, kto mnie zabił?
Nope.
Ogólnie widzę, że trochę się tutaj zmieniło. Nie wiem, czy kiedykolwiek sklep był w menu, ale teraz na pewno się tutaj bardzo świeci. Tak mówiąc całkiem szczerze, to liczyłem na to, że zagram sobie na tym serwerze od pierwszej wojny światowej, ale z tego co widzę, to mało kto w to gra. Więc trzeba się wepchnąć na ten serwer, który jest pełny. Dobrze się zaczyna. Musimy wbiec tam na górę. Ej, tu można wejść? Co tu jest za ognisko? Dzień dobry. Stąd to raczej nie strzelę. O, jednak strzelę! Czy tu w ogóle jest jakieś tajne przejście? Ej, tu jest jakieś tajne przejście. Dzień dobry. O, szczury. Raczej nie jest bezpiecznie. O kurde, on tu jest, nie trafiłem. <laughs> Przeładuj broń. O, wbiegają tu. Ja tu mierzę. Cokolwiek tędy przejdzie, zostaje zabite. Nie biegnij tam! No dobra, pójdę za nim. Gdzie jest wróg? Co tam się dzieje? Tam jest wróg. No. Nie, kolejny. Nie na pięści. Na bagnety! Na bagnety! To ja zabiłem! Nie ma dowodu, że to nie byłem ja. No tu jest dowód na to, że ja umarłem. O kurde, co tam się w środku stało? Tu się da wejść? <laughs> Co tam za impreza? Przepraszam bardzo. Ten jak se tam stanął. Siema, przyjacielu. Też bym chciał tam być. O nie, zabili go! Nie! Co tu się dzieje? O nie, zabudowali. Nie da się tam wejść. Uhuhuhu. Tak się gra. Moim celem jest wejść na tę latarnię. No, na pewno się uda. Wspinaj się, dobra, idę na górę, panowie. O kurde, co to jest? Nara. <laughs> Mam nadzieję, że to jest bezpieczne. O kurde, coś tu wybuchło. Czy tu jest bezpiecznie? Czy ktoś tu jest? Chyba już nie. Stąd będę snajpił. Albo i nie. No stąd mogę sobie strzelać. I pudłować. Nie! Zabiłem! Asysta, no dobra. O, wygraliśmy! A ja chciałem sobie jeszcze postrzelać. Mogę być marynarzem. Ku przygodzie. Ale mamy statki wielkie. Tam jest wróg, widzę ich. Uwaga, rozwalę im statek. Prawie. To będzie moja armata. Widzę, uwaga, mierzymy. Nie wiem, czy coś zrobiłem. Ej, chyba tak. Gościu, odsuń się. Moje, moje, rozumiesz? Moje. <laughs> O, żyję, ja żyję! Czy to będzie dobry strzał? Tak, chyba tak. O nie, nasza łódka! <laughs> Gdzie oni płyną? Czekajcie na mnie! Czekajcie! Nasz statek niestety już dalej nie popłynie.
Le cheese en anglais, ça veut dire le bon fromage.
Jakim cudem to jest nasz statek? Czy już tam to przejęliśmy? O góry! Jestem! Ojej, tu jest wróg! Pudło! Nie! Jak wszystkich nas zabił! No to wiosłujemy. Halo? I raz i dwa, no wiosłujemy! Halo, panowie! Ja do was może popłynę, co? Dam radę? Kiedyś na pewno dopłynę. Będę strzelcem. Posłuchajmy, co tu się dzieje. No i w zasadzie w miarę są grzeczni. Pozycja numer 1, wchodzimy na dach. Oddajemy ślepy strzał. Co to było? A, rakiety. Czy jest sens oddawać ślepy strzał? Nie wiem.
No, nie było. Ja tu zostanę. Mogę tu usiąść? Niestety nie. Wow, co ty chcesz? Mam się ciebać? Dobra, przez bramę. Przebijamy się. Wow, tu się mury rozwalają. Jak trzeba, to ja zaraz kogoś zastrzelę. Tylko mówcie kogo. No, dużo ich tu. Więc nie wiem, czy oni tam są, czy ich nie ma. Ten dym mi przeszkadza. No, raczej nie ma. A mogę po tym drzewie wejść? Ty, można to rozwalić? Nie ma tak dobrze. O, tu zaraz wybuchnie! <laughs> Wow, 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 proszę mnie nie odsłaniać. Wbijać, nie wbijać? Chyba wbijać. Wrogowie! Kurde, nie trafiłem go ja. No i mi przejść! Idę na dach. Tam są wrogowie, czy to nie są wrogowie? To jednak byli wrogowie. Jestem w bardzo niebezpiecznym miejscu. Może uda mi się schować. O kurde. No właśnie. Dołączam się do kolegów, przynajmniej mają tu wesoło. Tam jest pełno wrogów jeszcze. Może podejdę od drugiej strony. O ile to jest bezpieczne. Nie, to nie jest bezpieczne. Oni tam są w dużej ilości. O nie, rozwalili nam palisadę. No to tu się robi w ogóle już bardzo niebezpiecznie. Co ten gość <laughs> robi? Przepraszam. Czy ty tu grasz? Tak. Okej. Gościu biegnie, widzę go. Szybciej, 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 szybciej. Przeładuj to. Dobra, tak się tu nie biega. O, dostałem nad poziom. Dobra, biegniemy. Nie bać się niczego. To na pewno źle się nie skończy. Tu jest wróg. Widzę go. Pudło. Nie, nie, nie. Biegam do środka. Obrońcie mnie. <laughs> Tam jest wróg. Na razie musimy się tu skitrać. Dobra, na zewnątrz jest zbyt niebezpiecznie. <laughs> No o tym mówię. Dobra, widzę cię, gościu. Ja, i nie ma cię od razu. Dobra, mogę tu zostać, to jest dobra miejscowa. Chyba. O, nie, to jednak nie jest dobra miejscowa. Tu ktoś wbiegł. To jest wróg. Dźgaj go. Dźgaj go. Dobrze. O kurde, co to za wybuch był? Widzę ich. Haha. Dobra, wybiegam. Co złego może się stać? Przejęliśmy 4 punkty. Gdzie jest wróg? Już tylko tam? O, ja sobie usiądę. Radźcie sobie beze mnie. I tak się wygrywa. Ja chcę atakować. Ja jestem Francja. Tylko może piechota morska. Ech, to co tu się robiło? O kurde, no to jest super widok, naprawdę. Uwaga! Ognia! Chyba nic nie zrobiłem. A my tam płyniemy. O kurde, uwaga! Się robi niebezpiecznie. Opuszczamy szalupę. Trzeba stąd spadać jak najszybciej, rozwalają nas. O kurde, <laughs> nie. Ja się na to nie pisałem. Kapitanie, co my robimy? Dobra, tam trzeba walić. No! O nie, odpływamy. Czy to jest dobry pomysł, panowie? O, tam płynie ekipa. Dobra, widzę cię, gościu. No! Widać od razu, że pros wszedł na serwer. Gdzie jest wróg? Tam. Ho, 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 ho. Tam był wróg, widziałem. Tam jest... A, kurde! Dobra, koniec tego siedzenia na tej łódce. Gdzie tu jest wyjście? Ej, ej, teraz nie, teraz nie, teraz nie, teraz nie. Dobra, nara. O, dzień dobry, kawaleria przybyła. Czy uda się wejść? I jest! Udało się! Tylko błagam, nie zabijcie mnie teraz, ja chcę coś tu zrobić. Przyszedłem z pomocą. O kurde, strzelają we mnie. Tutaj ilu ich jest? Nie! Nie chciałem tu być! Nie chciałem tu być! <laughs> O nie! Okręt został zatopiony. Tam jest dużo wrogów. Nie!
Na bagnety ich weźmiemy. <laughs> Czy to jest normalna droga, żeby tu wchodzić? Dobra, padł. Tylko nie, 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 nie! Z bagnetu go! Z bagnetu! Dźgamy! Dźgaj go! Kurde, dźgaj! Francuzi zwyciężyli. To wszystko moja zasługa. No jak trzeba, to trzeba. Mogę być nad saperem. To co? Robimy beczki z prochem? Dobra, budujemy. To się przyda, zobaczycie. Dobra, teraz pytanie, czy to się dało przenosić? Tak, no to biegniemy. <laughs> Mogę się tu schować z tą beczką? Siema. <laughs> Jak się upuszczało beczkę? Dobra, upuszczona. Rozwalmy tę kanciapę. Do widzenia! Nie wchodź tam! Dobra, nic mu się nie stało. Ale myślałem, że chociaż kanciapę rozwali. Musimy się upewnić, że tu jest bezpiecznie. W sumie zabuduję tu wszystko. Piękny ostrokół. No buduj. O kurde! Dobra, żyję, żyję, nic się... Moja beczka też, to najważniejsze. Kurde, poszedłbym dalej z nią, ale to raczej nie jest bezpieczne teraz. <laughs> O, nie, nie, nie w beczkę, nie w beczkę. Może tam uda się jakoś ją wrzucić im do bazy. Co mnie zabiło? O, jest wyrzutnia. Rozstaw. To. Tutaj mamy stos. Weźmy sobie pocisk rakietowy duży. Ładuj. I ja od razu kogoś trafię, zaraz zobaczycie. Ty, a jakieś celowanie czy coś? A, bo to się chyba muszę ją opuścić w dół. No dobra, niech leci. Nowy rok i te sprawy. Czy coś zrobi? Chyba nie. Wyceluj, dobra, było, wyceluj. I leci. Tam, tam. Beznadziejnie strzelam. No i przyszedł jakiś i zadowolony. Jeszcze mi spróbuj trafić, gościu, nie? To moje było. No w kamienie wali, no jaki... No i se poszedł. To ty kurde jesteś. Dobra, biegniemy na wrogów. O nie, już tam palą wiochy. Tu się jeszcze klepią. Ja pomogę. Nic nie widzę, ale pomogę. Tak, dobrze, pomogłem. Tam jest wróg. Nie, tu jest wróg. Tu przy mnie jest wróg, już go nie ma. Ohoho, tutaj trzech idzie na nas. Ktoś tu jeszcze jest, nie widzę. Tu ktoś jest! Szybko! Walcz! No to żeś powalczył. Czy pomogę ci, kolego? Pomogę ci. Pomogłem! W 14 sekund raczej nikogo nie zabiję, co? Dobra, na ślepo. Uhuhu, na ślepo i wyszło. Już raczej nie zdążę nic zrobić. Niestety nie zawsze da się wygrać. Będę piechota lekka. Koniu, broń mnie. Bądź moją żywą tarczą. Nie, koniu! On wie, że ja tu jest. Dobra, wyciągaj. Wyciągaj bagnet. Wyciągaj! Na razie wyciągnął. Nie wiem, czy to jest bezpiecznie. Chodzą po dachach, ale to nasi na szczęście. Czy można tędy wejść? Wow. W końcu bagnetem coś uderzyłem. Teraz powinna zastrzelić. Trochę ich tam jest. Uwaga, bo zaraz wybiegną. No właśnie. <laughs> No nic nie zrobiłem. Nie wiem, czego tu się spodziewać. O, tego na przykład. No, dziękuję. O, widzę go, widzę go, widzę, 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 widzę. Chowam się, mnie tu nie było. Bądź moją tarczą, przyjacielu. Ja tego też widzę. Ej, to jest moja taktyka z beczką. Co za chłop, gdzie on idzie? <laughs> A ten dalej tam się czai. Kurde, pudło, zaraz mnie trafi pewnie. Mnie ma mnie, stoję za drzewem. Co tam za ekipa idzie?
Pudło. Chcę poznać ich historię, gdzie oni idą? Się pewnie źle skończy, ale spróbuję. Dobra, chyba strzelają. Kawalerzysta wszystkich załatwił, co? Nie, tam jeszcze jeden jest i we mnie celuje oczywiście. Zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, dobra. No gościu, ja chciałem poznać ich historię, co ty żeś zrobił? Już nigdy się nie dowiemy, gdzie szli. Może to Litwini byli? O kurde, tam ilu ich jest. Ty, ja jeszcze żyję, to jest chyba moje najdłuższe życie. No nie strzelisz przez tę palisadę, no. O, przez to to już raczej strzelisz. Nie, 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 nie. Dobra, dzięki kolego za pomoc. To jest mój challenge, przeżyć jak najdłużej. Ty, to jest wróg. Ej, no kto niby, skąd? Tam jest jakaś bitka, on ucieka. <laughs> Haha, daleko nie ucieknie. O kurde, to jednak jest złe miejsce na chowanie się. Tam jest pełno wrogów. Dobrze, musimy się to zabunkrować. Panie, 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 panie. O, pięknie. Możemy się poklepać na bagnety. Na bagnety. Na bagnety. Powiedziałem coś. Na bagnety. Ej, ej, ej. Ty, udało się w końcu, kogoś zabiję bagnetem. Co tu się dzieje? Czy to jest koń? Widzę bębenkarza. I nie ma bębenkarza. Stój, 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 stój. No i się... O, kawalerzysta. I tak wolę bębenkarza. <laughs> Dobra, mnie tu nie ma jakby co. O kurde, nie! No, nie ma. To ja już może zostanę przy tym ognisku. Mi już starczy tej wojny.